Siemano widzowie, witam w kolejnym odcinku na moim kanale, ja jestem Szczypson i dalej jestem trochę chory. Musicie mi to oczywiście, widzowie, wybaczyć. Yy, widziałem komentarze, gdzie życzyliście mi zdrówka. Dziękuję wam za to bardzo. Mam nadzieję, że wykuruję się do najbliższego koncertu Paliona w Warszawie. Mam nadzieję, że się widzimy, ponieważ ja e, mam zamiar tam się oczywiście pojawić, więc dajcie znać w komentarzach, kto z was będzie na koncercie w Warszawie. A tutaj uwaga! <clears throat> Powstał pewien baner. Baner, który miałem również na Palionowie i postanowiłem, że zrobię go również tutaj i to jest po prostu licznik subskrypcji. Licznik subskrypcji mojego kanału Szczypson Plus i mojego drugiego kanału Szczypson. W sensie jakby, bo jesteśmy na Szczypson Plus, dlatego mówię, że drugiego Szczypson. E, tam mamy dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy, tu mamy sto piętnaście. Akurat tak się złożyło, że mamy końcówka dwie piątki, ale e, możemy zmienić to i w sumie tutaj zrobić szóstkę i tutaj zrobić szóstkę, więc widzowie, koniecznie e, łapka w górę i subskrypcja, żeby być na bieżąco i e, nie przegapić żadnego filmu, który się tu pojawia, bo pojawiają się tutaj codziennie filmy. E, dobra, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku musimy zająć się pewną rzeczą bardzo ważną, ponieważ w ostatnim odcinku tutaj z Kidowic, e, takim, w którym... E, to nie był ostatni. Już nie pamiętam, który to był, bo już mi się myli, w jakiej kolejności się publikuje, ale włamaliśmy się do domu Magika i zrobiliśmy sobie tam tajną bazę pod jego łóżkiem, czyli wiadomo, tradycyjnie zrobiliśmy to, co trzeba zrobić z każdą osobą na Kidowicach i nie wiem, czy zrobiłem to z każdą, w sumie nie zrobiłem tego prawie chyba z żadną, tylko w sumie właśnie z Magikiem i z siostrą chyba. E, chociaż nie, nawet z siostrą nie zrobiłem. Dobra, no to nie wiem, chyba tylko z Magikiem to zrobiłem na Kidowicach póki co, ale ogólnie bardzo dużo kiedyś takich filmów nagrywałem. Ale to nie wszystko, widzowie, ponieważ chciałbym tam jeszcze zobaczyć, co on dokładnie tam ukrywa. E, jest aktualnie idealna okazja, ponieważ nigdzie go nie widziałem, więc mamy, że tak powiem, tutaj troszkę spokoju. I uwaga, sprawdźmy kamery, bo ja w ogóle po poprzednim odcinku nie sprawdziłem w ogóle kamer, które my tam zamontowaliśmy. To była kamera numer dziewiętnaście i to jest właśnie kamera tutaj ta, e, którą mamy w, na jego łóżko widok, na, e, na całe, prawda, to piętro dolne, więc to jest naprawdę bardzo fajna kamera, która moim zdaniem jest jedną z lepszych kamer, którą mamy, ponieważ ona pokazuje tak naprawdę najczęściej, wydaje mi się, że najczęściej uczęszczane miejsce przez niego i kamera jest mało widoczna naprawdę. Ej, tam w ogóle jest jakaś lawa, nie? Nie jestem w stanie tam spojrzeć już wyżej, ale tam jest jakaś lawa i totalnie nie wiem, będzie trzeba to sprawdzić. W każdym razie, e, chcę tam dzisiaj pójść, to jest jedna kamera, druga kamera to jest tutaj ta, dwudziestka. Tutaj tą kamerę bym poprawił najchętniej, ponieważ e, nie do końca jestem przekonany, czy ona jest dobrze ustawiona. Można by było ją ustawić troszkę lepiej, ponieważ tutaj na przykład e, w tym miejscu to mi zasłania. I można było ją, tą kamerę dać bardziej na środek, wtedy bym więcej widział. Na, na przykład gdzieś tutaj, no trochę przesunąć ją po prostu, więc wydaje mi się, że ją dzisiaj przesuniemy. I oczywiście ostatnia kamera, czyli kamera numer dwadzieścia jeden, to jest kamera, która jest bardzo fajna, ponieważ w nią widzimy tutaj bardzo dużo, więc to jest, to jest bardzo dobra kamera, bardzo mi się ona podoba i jest git. Dobra, w każdym razie, nie mam żadnych kamer już na, na, na zbyciu. Więc szybko sobie skoczę po jedną kamerę, w razie jakby nam się mogła przydać, ponieważ wydaje mi się, że może nam się dzisiaj przydać jakaś kamera i skoro tam pójdziemy, całkiem możliwe, że zamontujemy jakąś jeszcze jedną kamerę tam, więc mam nadzieję, że to się oczywiście uda i widzowie koniecznie oglądajcie do końca, bo mogą się stać naprawdę cudowne rzeczy. Ej, dobra.
Wykupuję wszystkie kamery, mam nadzieję, że ktoś to za, zatowaruje na nowo. Yy, nie wiem, czy to się wydarzy, będzie trzeba zamówić kamery, ale mam nadzieję, że tak, dobra. E, jedna kamera, druga kamera, pyk, pyk. czterdzieści yy, kitcoinów poszło, mamy kolejne dwie kamery. Dobra, ja powiem szczerze, że najwięcej moich kitcoinów wydałem chyba w moim życiu właśnie na kamery, bo mam ich naprawdę bardzo dużo. Dobra, w sumie nie wiem, po co przyszedłem na chatę, idziemy od razu potem do Magika, ponieważ yy, patrzcie, jestem sam w tym momencie, nikogo nie ma na serwerze, więc to jest idealny moment na to, żeby się tam, yy, że tak powiem, wybrać i, i na spokojnie to sprawdzić. <coughs> Bo rzadko kiedy się zdarza tak, że jestem sam na serwerze, a teraz akurat jest taka okazja. Dobra, uwaga, wchodzimy do środka. O, no wejdź do środka, dobra, git, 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 git. Dobra, tu mają te płyty, tu jest to, tu jest to, tu jest moja baza oczywiście. Ej, trochę ją widać. Trochę ją widać, ale szczerze... Hmm, czy ja bym na nią zwrócił uwagę? Chyba nie, chyba bym na nią totalnie nie zwrócił uwagi. Aczkolwiek, ej, ja mam taki pewne rzecz, taką pewną rzecz mam, która by mogła nam się przydać i którą można by było w tym miejscu dać i ona by była naprawdę mega, mega mocna, ale to dobra, to potem ogarniemy. Mm. Dobra, ta lawa. Ej, patrzcie, tu jest schodek jakiś. Ej, to gdzieś prowadzi na dół? Ej, jak on ma podziemia tutaj pod tym jeszcze, to, to, to będę w szoku, nie? Dobra, czekajcie, to jest git. Dobra, idźmy poprawić tą kamerę, tylko ja nie mam żadnego budulca, nic sobie nie wziąłem żadnego budulca. Dobra, szybko, szybko, szybko. Szybko sobie skoczymy z powrotem na, na chatę i weźmiemy jakiś budulec, jakiś dirt po prostu, cokolwiek, tak żeby tam się dostać po prostu na górę, bo to jest dosyć wysoko. No ja powiem wam, widzowie, że już mnie ta choroba totalnie męczy i, i nos mnie tak szczypie od kataru, że to jest tragedia. Widziałem jakieś wiadomości, co mi pisaliście, że y, mokre chusteczki, mokrymi chusteczkami wycieraj nos, a ja nie mam takich chusteczek i nawet nie wiem, gdzie takie coś kupić. Ale nieważne, ehm, dam radę, bo już czuję, że jest lepiej i wydaje mi się, że już za dwa dni to już będzie totalny, że tak powiem, luz. Dobra, mamy tego dirta sporo. E, możemy lecieć w takim razie do, do domu Magika i spróbować tą kamerę zmienić na górze. Bo reszta kamer moim zdaniem jest dobrze ustawiona, ewentualnie tą kamerę tutaj na dole, bo patrzcie, wiecie, jaki jest problem z tą kamerą na dole? Jest tak, uwaga, jak klikam na numer dziewiętnaście, to pokazuje mi ją tu. Ja muszę się cały obracać i to jest strasznie ciężkie, tak bym wolał, wolałbym, żeby to się pokazywało tak i żebym ja musiał zrobić tylko tak. I to by było dla mnie najwygodniejsze. Więc powinienem zrobić chyba... Czekajcie, spróbujmy to zrobić tak. To była kamera która? To była kamera numer dziewiętnaście, dobra. Kamera numer dziewiętnaście, pyk, odbindujmy sobie ją, dobra. Rozwalmy to, okej. Mamy trzy kamery i teraz zróbmy tak i dajmy tak. Dobra, zrobimy tak i teraz uwaga, zobaczmy kamerę dziewiętnaście. Dalej to się robi w tą stronę. Chyba nie da się tego przeskoczyć, chyba to tak musi być po prostu, więc trudno, już zaakceptujmy to w ten sposób. Eee, aha, dobra, kamera na górze, dobra, idziemy tą kamerę na górze zmienić. I zaraz sprawdzimy tą lawę, ja może mam jakąś potkę na Fire Resistkę, to, to sobie wejdziemy w tą lawę i spróbujemy zobaczyć, tam coś będzie pod spodem. Dobra, czekajcie. Eee, Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i lecimy do góry. Teraz trzeba zlokalizować, gdzie jest ta kamera. To była kamera numer dwadzieścia, jak dobrze pamiętam. Wow, jestem właśnie w tej kamerze. Dobra, kamera numer dwadzieścia, odbindujmy sobie ją. Ehm, nic tu nie widzę totalnie. Jest totalna ciemnica. Nie widzę totalnie nic. Okej, teraz już widzę. Tu jest kamera, dobra, bierzemy ją. Okej, świetnie. I teraz ustawmy tą kamerę w innym miejscu. Wydaje mi się, że o wiele lepszym miejscem będzie zrobienie tego tu. Pyk. Sprawdźmy to, kamera numer dwadzieścia. No o wiele, o wiele lepiej. To jest o wiele lepsze miejsce na tą kamerę, więc git. Dobra, zamurujmy to. Ajajaj, i tu, tu, dobra. I będę kichał. Dzięki widzowie za na zdrowie w komentarzach. Oczywiście jesteście niesamowici, nie? Że nie obcharkałem mikrofonu, mam nadzieję, że nie. Dobra, no yy, okej, mamy zrobione to. Kamera, że tak powiem, naprawiona. E, kichnięcie na odcinku było, e, więc y, mam nadzieję, że że już ostatnie kichnięcie i nie będzie drugiego, chociaż czuję, że mnie wierci w nosie, dobra. Dobra, sprawdźmy tą... A nie, bo ja potrzebuję fire resistkę, bo się spalę tu w tym. No ale ja nie mam chyba fire resistki, nigdy nie robiłem. Znaczy, yy, nigdy nie robiłem tu na Kidowicach fire resistki, więc kurczę ciężko. E, chyba, że... Czekajcie, a jak będę miał... A jak wezmę... Czy ja mam fire resist? Nie, o nie. Ja mam tutaj tylko Unbreaking trzy, ja mam taką samą klatę? Nie mam żadnego, nie mam żadnych fire resistki na, na zbroi. Jakbym miał fire resistkę na zbroi, to by było łatwiej. Ej, dobra, a z czego się robi fire resistkę? Mi się wydaje, że ją się robi z, z tych magma... Z tej magmy. Nie, nie, no magma, z magma, nie magma bloków, tylko... Dobra, pójdźmy do tego netheru szybko. Ogarniemy sobie taką magmę i, i zobaczymy, może tu gdzieś będą na blisko. Bo wydaje mi się, że nie mam czegoś takiego u siebie. Wow! Ej, dobra, to zamach! To zamach na mnie tutaj. Eee, to mi się nie podoba. Jeszcze tu jest masa tych ziomeczków, będą mnie atakować. Eee, zostawcie mnie. Zostawcie mnie. Ja potrzebuję... Co to jest? Co to jest? Za dziwny stwór. Jakiś dziwny magmołaz. Ej, dobra, nie widziałem czegoś takiego. Eee! Magma spadła właśnie, ciebie potrzebujemy. Więc fajnie. Łe! Rzuca do mnie to czymś. No ty kurczę. No. Ej! No, proszę mnie tu nie, nie, nie bić. Dobra, ty się spaliłeś. Ty też. Ten do mnie rzuca jakimiś dziwnymi rybami. Dobra. Ej, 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 dobra, dobra, nie, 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 nie. Tu się boję być. Boję się tu przebywać, ale ja bym potrzebował tej magmy. O, może tu, może tu, może tu, może tu, może tu. No, a ja mam elytrę, ty. Polećmy za elytrą. Czy mogę tak zrobić? Dobra. Znajdźmy sobie jakąś magmę fajną. O, tu jest magma. Ale ja bym chciał znaleźć jakąś taką... O, tu jest bastion, tak blisko? Nawet nie widzi. O, tu jest idealna magma, idealna magma, siemano, siemano. No. Kurczę, mam knockbacka. Ja w ten sposób ją wyrzucę poza orbitę.
Dobra. Chodź tu, chodź. Pyk. O nie, dobra, muszę się siekierą bić. Chodź tu, chodź. O, prawie spadłem do lawy. Dobra, chodź, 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 chodź. No chodź tu, magmo! Ty, ona tu nie wskoczy już nigdy w, nigdy w życiu. Dobra, stała ciosa. No nie, no to się będzie mi spalić, no. No nie! Dobra. Może któryś wypadnie taki, że ja uda mi się go zdobyć. Nic. Nic mi się nie udało. Dobra, lecimy gdzie indziej. Znajdźmy jeszcze jedną magmę. No gdzieś tu musi być. O, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu. Dobra, chodź, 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 chodź tu, wariacie. No, no proszę. Naprawdę nie wypadło z niego nic? Z tego też? Z tego też? Ja nie wiem, dobra. Ale pech. No potrzebuję jedną magmę, bo chyba z tego się robiło tą fire resistkę. Nie ma tu już magmy więcej. Tam jest znowu ten stwór. Dobra, lecimy tu i zobaczymy, może tu coś będzie. O nie, gaz. O, jest magma, dobra, super, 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 chodź tu. Dobra, pyk. Pyk, pyk. Pyk. No, kurczę! Dobra, nie, no ja zaraz zginę tutaj, no to jest niemożliwe. No zostaw, co on tak często strzela? Czemu on jest taki, kurczę, potężny? Co jest? Dobra, tu. Dobra, nie wiem, nie wiem. Wracamy, wracamy, bo ja tu zginę zaraz. Zaraz tu zginę, dobra. Tu jest kolejna magma, ale... Dobra, w... Dobra, może mam na chacie, poszukajmy. Powinienem od razu pójść w sumie na chatę szukać. Liczyć na to, że tam będzie, bo... Może akurat, może akurat będzie. Dobra, widzowie, mam! Mam jedną magmę, dobra, git, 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 git. Teraz tak, z czego to się faktycznie robi? Ja nie, nie mam żadnych butelek, dobra, no jeszcze zaraz będzie trzeba butelki zrobić, no oczywiście. E, dobra, mamy tu już, o, są butelki, są butelki, są butelki, są butelki, dobra. Woda, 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 woda. E, wody oczywiście również nie mam. O, jest tu, dobra, raz, dwa, trzy, dobra, git. Raz, dwa, o, jeszcze jedno. Trzy, dobra, pyk, pyk. Co jest? Aha, dobra, okej. Dziwne. Ym... Zasilanie mamy, dobra, i to. Dobra, proszę, żeby to była Fire Resistka. Dobra, trochę to widzowie zajęło, yy, mam to, mam trzy potki na, yy, na Fire Resistkę. Yy, robiło się to troszkę bardziej skomplikowanie, no zajęło to trochę czasu, ale dobra, mamy już to, mamy już to i możemy iść zrobić ten nasz test. Yy, <clears throat> Ojejku, prawie żeby się zakrztusił. Dobra, yy, lecimy, le o tu, dobra, fajnie, fajnie mnie elytra wybiła, dobra, git, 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 dobra, i teraz tak, wchodzimy do środka. Ej, dobra, ja spróbuję wejść bez najpierw może i zobaczymy, co się, co się wydarzy, czy, czy ja... Ja wpadłem... Co?
Po co ja robiłem to pod... Po co ja robiłem to pod... Potę na Fire Resistkę? Ej, co jest? Co ja odkryłem w tym momencie? Ej, dobra, to jest mocne. Tu jest jakiś kod dalej. Na kod drzwi. Nie przejdziemy tak łatwo, trzeba się dowiedzieć, jaki jest kod. Ej, dobra. Dobra, Fire Resistka mi nie jest potrzebna. Ej, czy ja dobrze myślę, że za tą ścianą gdzieś tam będzie ta moja baza pod łóżkiem magika? Czekajcie, no tak by wychodziło, nie? Czekajcie, ja nie mogę, ej, to jest jakaś dziwna... No na pewno, bo to jest... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. To jest zejście tu, tu, schodzimy tu, pyk. No i ja tu mam... No dobra, z dwie kratki dzieli mnie. Z dwie kratki mnie dzieli do tej, do tej bazy. Ej, dobra, mam pomysł. Mam pomysł. Mam mega mocny pomysł, czekajcie, sprawdźmy to. Okej. I... Nie! Nie! Dobra, mam pomysł, mam pomysł. Mam mega mocny pomysł. Dobra, czekajcie, za, za, zanim, zanim, zanim cokolwiek, to musimy, musimy zejść do mnie na chatę, bo ja mam jedną bardzo fajną rzecz, której po prostu nie używałem jeszcze nigdzie, a jest ona, myślę, że całkiem fajna, jest ona bardzo limitowana, bo nie mam jej dużo. Udało mi się ją zdobyć i... Nie mogę wam powiedzieć w jaki sposób, ale udało mi się zdobyć bardzo fajną rzecz, która moim zdaniem się przyda, bo jest to naprawdę mega sekretna rzecz. Mam nadzieję, że uda się ją sprowadzić w takich ilościach, żeby... Tu ją schowałem, patrzcie jaka dobra kryjówka, co? W takich ilościach, żeby... Żeby to było w sklepie, na przykład w kit sklepie, że można było to kupić, bo to jest naprawdę mega mocne. I teraz patrzcie, pójdziemy sobie w tamto miejsce i zrobimy sobie e, weneckie lustro takie, e, że po prostu będziemy mieli tam wgląd do tej bazy magika, on nie będzie totalnie wiedział, że my tam mamy cokolwiek, e, cokolwiek zrobionego. Dobra, zejdźmy tutaj niżej przez tą, przez tą moją bazę. Dobra, pyk, tutaj, okej. Dobra, super, ej, za zamurujmy to, dobra. No, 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 muruj to. Dobra, git, git, git. Dobra, i teraz tak, tu rozwalamy tego dirta. Dobra, i to jest tuż za tą ścianą, nie? Ej, dobra, czy tam było od początku? W sensie jakby... Czy ja to mogłem odkryć na, na tym odcinku tutaj zrobienia tej bazy, czy, czy nie? Nie wiem, nie wiem, dobra, nieważne. W każdym razie to jest tutaj, tak? To jest tutaj, dobra, git. Rozwalamy to, rozwalamy to, rozwalamy to, rozwalamy to. Dobra, i rozwalmy jeszcze jedno to. I zrobimy tak. Eee, re, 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 dobra, weźmy najpierw to. Tu zrobimy sobie wejście. Jo, to jest tak mocne! To jest tak mocne, dobra, i teraz tak, z tej strony. Pyk, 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 pyk. O nie, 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 tak, nie tak, nie tak. Okej, pyk, dobra, mamy to. Tak, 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 tak. Dobra, zostały mi dwa jeszcze. Zostały mi dwa i tu mamy to tak zrobione. No nie, no przecież to jest tak mocne. Będę miał wgląd w to, co on robi tutaj na tym, na dole. Będziemy mogli, może, może podpatrzymy kod, jaki on wpisuje. Chociaż nie wiem, czy to tam widać, chyba tam to nie pokazuje. Ale to jest mega mocne. To jest mega mocne. Ej, dobra, to mi się mega... I teraz patrzcie, co możemy jeszcze zrobić. Teraz, teraz mnie to, teraz mnie olśniło. Robimy tak, robimy tak, bierzemy to wszystko, co tutaj mieliśmy, bo to jest w tym momencie mało potrzebne. I robimy tak. Uwaga, ee, bierzemy to.
Dobra, musimy rozwalić to chwi- na chwilę. Dajemy to tutaj. I teraz bierzemy ryryryrym to i dajemy tak. Dobra, świetnie. I teraz musimy zamienić to tylko, że tak. I od góry to będzie trzeba naprawić. No i, i mamy w ten sposób jeszcze tu wgląd taki. Czy on jest dobry? Czy to jest dobre? Czy to jest, czy to nie jest dobre? Nie wiem, ale możemy zabrać to jeszcze i zrobić tak, że zabierzemy to. Dajmy tutaj to i teraz możemy jeszcze zrobić tak. Pyk. I w ten sposób mamy, mamy zrobione już dobre zabezpieczenie i teraz to trzeba tylko zamienić kolejnością, bo to powinno być tak, tak i mamy to zrobione fajnie. Dobra, git. Może tak być. Dobra, czekajcie, wyjdźmy, wyjdźmy z tej bazy i zobaczmy, jak to wygląda od tamtej strony, żeby nie było przypału, że wiecie, że ja tutaj mówię, u, ale fajne, ale fajne, a od tamtej strony wszystko widać, nie? Bo to byłby mega przypał. Dobra, zrobimy tak, tu i teraz, oho, właśnie o tym mówię. Pyk, pyk. No i w ten sposób tego nie widać. I teraz to jest idealna tajna baza. No po prostu... Mm, genialna. Ej, dobra, ja mam pomysł. Teraz w tym momencie, w takim razie, schodzimy jeszcze raz tutaj. Ja mogę w tym momencie ustawić kamerę. Patrzcie, ustawiamy kamerę w tym miejscu, tak tu na przykład. Dobra, zbindujmy sobie ją, bo ja w tym momencie mogę sobie, wchodząc na tą kamerę dwadzieścia dwa. O, muszę się znowu obrócić tutaj niestety. Ale mogę w ten sposób patrzeć, co tu się dzieje. Dobra, wiecie co, jednak nie. Jednak nie. Jednak zrobimy to inaczej. Zróbmy to tak. I weźmy tą kamerę, wolę ją dać w ten sposób. Jest to, jest to... O nie, dobra, czekajcie, to mi się zrobiło na dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, dobra. Pyk. I teraz dwadzieścia dwa. Wolę tak to mieć. O wiele lepsze to jest, łatwiej to ste-, ste-, sterować tym, więc niech będzie coś takiego. Ehm, mamy w ten sposób wgląd w to, co tutaj się dzieje, więc będę mógł to zdalnie obserwować. No i nawet możemy tu przejść, więc już nie musimy chodzić przez lawę, tylko mamy swoje własne wejście. Ja mam nadzieję, że on tego nie odkryje. Jak on to odkryje, to mamy przypał mocny, nie? Ale jeżeli tego nie odkryje, to jest luz. To jest luz. Ej, dobra, odkryliśmy mega mocną rzecz dzisiaj, nie? I teraz wydaje mi się, że to daje mi naprawdę mocną przewagę, żeby odkryć, co tak naprawdę e, magik chce tutaj zrobić. Ja tu jeszcze zostawię te rzeczy, które zabrałem, bo, bo powinny tutaj one zostać. Pyk, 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 pyk i to, dobra. Zostawmy to i to. Zostawmy Fire Resistkę, mogą się tu przydać. E, może zabierzemy d-, jedną, żeby mieć przy sobie. No i chyba tyle, chyba git. Dobra, wychodzimy stąd. Nie użyliśmy wszystkich... Yy, wszystkich kamer, które wziąłem, ale dobra, ta jedna kamera kiedyś znajdzie się okazja, żeby ją wykorzystać. Póki co wykorzystaliśmy tą bardzo dobrze i mamy wgląd w tajną bazę Magika.